Witamy Was, moi kochani, w kolejnym odcinku Czerwonej Kartki i dzisiaj mamy naprawdę świetne wieści, ponieważ nie zajmiemy się kolejnym, tak, nie zajmiemy się kolejnymi polskimi zawodnikami.
Polskimi zawodnikami.
Wszyscy już myślimy o Euro, skupiamy się na Mistrzostwach Europy, także dajmy im spokój naszym chłopakom, ale za to przygotowaliśmy dzisiaj dla Was naprawdę fajną historię piłkarza z Ameryki Południowej.
Tak, bohater naszego dzisiejszego odcinka, co prawda na Euro nigdy nie wystąpił, bo nie mógł, no ale za to na Copa America już tak i to kilkukrotnie i to z sukcesami. No ale co? Typowy y, południowoamerykański talent piłkarski.
Styl życia również południowy
Tak, czyli imprezy, alkohol, skandale. Zapraszamy Was na odcinek o Arturo Vidalu. Jak co tydzień witają się z Wami Piotr Bukański
i Michał Chmielewski. Lecimy.
Arturo Vidal urodził się dwudziestego drugiego maja osiemdziesiątego siódmego roku w Santiago w Chile. Wychował się w ubogiej dzielnicy San Joaquin, właśnie w Santiago. Piłka nożna była dla niego doskonałą odskocznią od trudnych warunków życia, a swoją karierę rozpoczął w młodzieżowych drużynach lokalnego klubu Colo Colo, do którego dołączył w wieku dwunastu lat. A dzięki swoim umiejętnościom szybko przeszedł przez kolejne szczeble w klubie, aż w końcu zadebiutował w pierwszym zespole w seniorskiej drużynie w dwa tysiące piątym roku.
Szybko stał się kluczowym zawodnikiem zespołu, pomagając mu zdobyć trzy tytuły mistrza Chile. Można powiedzieć, że jego wszechstronność i umiejętności przyciągnęły uwagę skautów z Europy. W dwa tysiące siódmym roku Vidal przeniósł się do niemieckiego Bayeru Leverkusen za nieco ponad pięć milionów euro, co było wówczas rekordowym transferem dla chilijskiego piłkarza.
Tak, nie pomyliliśmy się. Z pewnością wielu kibiców zapomniało lub po prostu nie wiedziało o tym okresie Arturo Vidala. I dobrze o tym w końcu przypomnieć. W końcu aptekarze to świeżo upieczeni mistrzowie Niemiec. W Leverkusen Chilijczyk spędził cztery sezony, rozwijając swoje umiejętności i stając się jednym z najlepszych pomocników w Bundeslidze. W sezonie dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym pomógł drużynie zająć drugie miejsce w lidze, co było najlepszym wynikiem klubu od lat. Dopiero trzynaście lat później Bayer pierwszy raz w historii sięgnął po Mistrzostwo Niemiec.
Latem dwa tysiące jedenastego roku Vidal dołączył do włoskiego Juventusu za kwotę dwunastu i pół miliona euro. W Turynie stał się kluczowym zawodnikiem drużyny, która zdominowała Serie A. W barwach Juventusu zdobył aż cztery mistrzostwa Włoch od dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące szesnastego roku. Dotarł również do Ligi Mistrzów, do finału Ligi Mistrzów w dwa tysiące piętnastym roku, gdzie Juventus przegrał z Barceloną. Jego styl gry i nieustępliwość na boisku zyskały przydomek Il Guerreiro, czyli wojownik.
W dwa tysiące piętnastym roku Vidal trafił do Bayernu Monachium za całe czterdzieści milionów euro. W niemieckim klubie kontynuował swoją dominację, zdobywając trzy mistrzostwa Niemiec, dwa puchary Niemiec oraz Superpuchar Niemiec w dwa tysiące szesnastym i dwa tysiące siedemnastym roku. Jego wszechstronność i zdolność do wpływania na grę w różnych aspektach była kluczowa dla sukcesów Bawarczyków. Vidal najbardziej kojarzył się właśnie z Die Roten. To tam, wspólnie z Robertem Lewandowskim czy Douglasem Costą, o którym opowiadaliśmy w jednym z poprzednich odcinków Czerwonej Kartki, zdobywał kolejne trofea. Ale o specyfice gry Vidala opowiemy więcej w części pogadankowej.
W dwa tysiące osiemnastym roku kapitan reprezentacji Chile przeszedł do F C Barcelony za kwotę osiemnastu milionów euro. W hiszpańskim klubie spędził dwa sezony, zdobywając Mistrzostwo Hiszpanii w sezonie osiemnaście dziewiętnaście oraz Superpuchar Hiszpanii w tym samym sezonie. Chociaż jego czas w Barcelonie był krótki, Vidal był ceniony za swoje zaangażowanie i wszechstronność. W dwa tysiące dwudziestym roku dołączył do Interu Mediolan, gdzie ponownie spotkał się z trenerem Antonio Conte, z którym współpracował już w Juventusie. W sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym pomógł Interowi zdobyć pierwsze Mistrzostwo Włoch od jedenastu lat. Jego doświadczenie i umiejętności były kluczowe w walce o tytuł.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Vidal przeniósł się do brazylijskiego Flamengo, gdzie powoli żegnał się z profesjonalnym futbolem. Jego transfer do Brazylii był znaczącym wydarzeniem w tamtejszej piłce nożnej, a Vidal od razu stał się ważnym elementem swojej nowej drużyny. Arturo Vidal był również kluczowym zawodnikiem reprezentacji Chile. Zadebiutował w drużynie narodowej w dwa tysiące siódmym roku i od tego czasu brał udział w wielu ważnych turniejach. Największe sukcesy wraz z drużyną odniósł w Copa America, gdzie wraz z reprezentacją zdobył dwa tytuły mistrza w dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące szesnastym roku. Vidal był również częścią zespołu, który dotarł do finału Pucharu Konfederacji w dwa tysiące siedemnastym roku.
Do tej pory mogłoby się wydawać, że Arturo Vidal to wzorowy piłkarz, zarówno na boisku, jak i poza nim, ale nic bardziej mylnego. Oczyść swoje serce i ciesz się życiem, bo jest krótkie, rzucił kiedyś w kierunku dziennikarzy. Jego styl życia świetnie podsumował Jan Mazurek z portalu weszło kropka com. W imprezowym szale podszczypuje nieprzychylnych mu ludzi i wrogie środowiska. Chilijczyk nie potrafi być normalnym gościem. Leje na kreowanie wizerunku, wykpiwa grzeczności i profesjonalizmy. Jest świrem, szajbusem, porąbańcem i cudakiem. I się tego nie wstydzi, bo ma w dupie konwenanse.
W naszym programie dopłynęliśmy do części pogadankowej.
Doczołgaliśmy się.
Tak, doczołgaliśmy się w tej opowieści o Arturo Vidalu.
I zaczniemy od tego, co już anonsowaliśmy. Ja dokładnie anonsowałem, że wspomnimy o stylu i charakterystyce gry Vidala w części pogadankowej. Bardzo proszę, Michał Chmielewski.
Styl i charakterystyka gry Arturo Vidala, no już nie będę mówił, że takich pomocników nie ma, <laughs> jak, jak, jak w przypadku, chyba już nie pamiętam.
Da- dawniej byli, teraz już nie ma.
Tak, teraz już nie ma, natomiast są, ale Vidal, Vidal naprawdę był kapitalnym piłkarzem i to tak naprawdę w każdym klubie to udowadniał. Czy w Barcelonie, gdzie już był troszeczkę, no może nie na schyłku kariery, ale już był po tych najlepszych latach spędzonych właśnie w Juventusie i w Bayernie Monachium, gdzie zdobywał tytuł za tytułem i z tego, co się nie, z tego co wiem i o ile się nie mylę, nie no, nie mylę się na pewno.
A co ciekawe, za, na, za mną dokładnie bramki i asysty Vidala w Barcelonie, już wspomnianej.
<laughs> W Barcelonie jeszcze, tak. Natomiast y, odkąd Vidal grał w Juventusie, a potem przeszedł do Bayernu, to był w takim ciągu, i to nie alkoholowym, w jego przypadku o dziwo, y, że zdobywał mistrzostwo swojego kraju, czyli mistrzostwo, znaczy nie swojego, tylko mistrzostwo właśnie Włoch albo Niemiec rok po roku. I to wychodziło na to, że niezależnie w jakim on jest klubie, to po prostu rok w rok zdobywał mistrzostwo i chyba jak do Barcelony przechodził właśnie, to również w pierwszym sezonie Barcelonie udało się zdobyć mistrzostwo, potem w drugi sezon już
Tak, co by, co by nie mówić, naprawdę przeszedł przez kawał y, porządnych europejskich klubów.
europejskich klubów, tak.
I jeszcze jedna charakterystyczna rzecz Vidala, którą na pewno jak już zresztą jak widzicie za Michałem Vidala, to pierwsza rzecz, która się z nim kojarzy, fryzura.
Fryzura oczywiście.
Zawsze taka sama.
Tak, Vidal naprawdę, no to jest po prostu jego już marketing, prawda? Jak widzimy już tego słynnego Iroka z takiego cieniutkiego <laughs> tego czuba, tego czuba na głowie, to już wiemy, że to jest Arturo Vidal.
Czuba.
No po prostu, no chilijski charakter, południowy charakter, nie chciał zmieniać nigdy tej fryzury i stała się jego takim znakiem rozpoznawalnym.
Jeszcze jeden znak rozpoznawczy Vidala, strzał z dystansu.
Rozpoznawczym. O Jezu, tak. Arturo Vidal był naprawdę mistrzem strzałów z dystansu, chociaż nie do końca to pokazuje jeden z filmików, bo jest taki słynny filmik w internecie, nawet chyba był taki fanpage na Facebooku, który powstał z tego, jako taki mem jeden wielki, jak jeszcze właśnie za czasów Ju- Juventusu Vidal był w polu karnym i chciał kopnąć piłkę, tylko nie udało mu się kopnąć piłki, tylko zarył tak z całej siły w murawę i po prostu jakieś kępki trawy odleciały, tak, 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 to było bardzo śmieszne, ale co nie zmienia faktu, że Vidal naprawdę, no to kapitalny pomocnik, box to box, i kreatywny, i fizycznie przygotowany, chociaż mógł, można byłoby się dziwić, ponieważ ten styl, styl życia jego, że tak powiem, pozabojskowy był, był bardzo chaotyczny.
No właśnie, trochę było o Vidalu jako piłkarzu, a teraz o Vidalu jako człowieku, ale chciałbym się cofnąć jeszcze przed tymi skandalami i właściwie przed jego piłkarską karierą do, do jego dzieciństwa, które było też trudne, bo jego ojciec był alkoholikiem, co też na młodego Vidala nakładało sporo obowiązków.
Tak. Tak, był alkoholikiem. Chłopca, w ogóle tak. Oczywiście, no można powiedzieć, że w pewnym sensie on te obowiązki ojca musiał przejąć w domu, tak? O tym bardzo szczegółowo pisał Jan Mazurek właśnie na portalu weszło kropka com, że ten ojciec jego codziennie był widywany na mieście, właśnie jak był pijany albo był pod wpływem jakichś innych środków odurzających i to nie było na pewno fajne dla młodego chłopca, który dopiero zaczyna przygodę z piłką nożną. Natomiast Vidal od tego się odciął, on potem w wywiadach opowiadał, że po prostu jego najbliższa rodzina to jest jego matka, siostry, bracia i tak dalej. Natomiast no na pewno go to zbudowało jako mężczyznę, wydaje mi się, już tak w młodym wieku, prawda? No i potem ten charakter chilijski jego pozostał i mogliśmy go oglądać na boisku również.
No właśnie, bo też wspominaliśmy o tym w odcinku, jeszcze wspomnimy w tej części, która będzie po tej pogadance, o skandalach i aferach związanych z, przede wszystkim z imprezami Vidala.
Tak, tych jest mnóstwo. O tym właśnie opowiemy za chwileczkę w dalszej części naszego programu. Natomiast chciałbym się tylko skupić na jednej z nich, ostatniej. Może chyba, chyba że coś już w międzyczasie zdołał Vidal zrobić, ale wydaje mi się, że nie, że już mimo wszystko w, w tym, w tym wieku już pod koniec kariery troszeczkę się uspokoił, bo ten prime tych imprez to był takie dwadzieścia trzy trzydzieści, prawda? Ten czas Juventusu, Bayernu, tam był po prostu melanż gonił melanż, można powiedzieć. Natomiast ostatnio Vidalowi bardzo często zdarza się dodawać na media społecznościowe filmiki, jak prowadzi samochód.
No właśnie, o tym chciałem powiedzieć.
Tak, i on tym samochodem bardzo szybko jedzie, typu to są prędkości sto pięćdziesiąt w górę i nagrywa to i wrzuca do mediów społecznościowych i to było, i to, i to, i to się stało takie nadgorliwe do tego stopnia, że jakaś agencja chilijska, która właśnie dba o to, żeby telefonów nie używać podczas jazdy i generalnie po prostu zajmuje się tym, żeby uświadamiać ludzi, jak tak naprawdę niebezpieczną czynnością jest prowadzenie samochodu, zaczęła to po prostu udostępniać i zaczęli jakieś go straszyć jakimś pozwem i tak dalej, że to jest nieodpowiedzialne, że on ma być wzorem dla, dla młodzieży, a takie rzeczy robi. Natomiast to wydaje mi się, sam fakt, że Arturo Vidal szybko jeździ samochodem i się chwali tym w mediach społecznościowych, to jest tylko wierzchołek góry lodowej tego, co on, tak, jego skandali, tego, co on robił w trakcie jeszcze kariery takiej już bardzo poważnej.
Jego skandali, tak. Tak, bardzo imprezowy chłopak, ale no trzeba powiedzieć, że dobry chłopak, nie?
Bardzo. No, <laughs> tak.
Dobry, dzień dobry zawsze mówi i no.
Na klatce zawsze dzień dobry. Ale to bardzo fajnie właśnie Piotrek ująłeś, bo z tego, co czytałem oczywiście tam różnych tekstów i artykułów na temat Arturo Vidala, to można go oskarżyć rzeczywiście o to, że jest bardzo lekkomyślny, że ma ten południowy charakter, że jest, no, lekceważy często swoje obowiązki, natomiast jeśli chodzi o na przykład same pode- samo podejście do treningów, to on zawsze harował, zawsze, niezależnie już od tego w jakim stanie, ale był na tych treningach, bo bez powodu na taki poziom nie można wejść w piłce nożnej, prawda? I to się nie dzieje samo, jakby tylko imprezował.
Sam, sam talent też nie wystarczy, który miał bez wątpienia.
Dokładnie, sam talent nie wystarczy. Tak, plus jeszcze to jest taka, wydaje mi się, romantyczna trochę historia, może trochę jak Diego Maradona, prawda? Że on tutaj też u, u, używki, alkohol, imprezy, ale rodzina, prawda? To są tacy południowcy typowi.
No właśnie, właśnie z drugiej strony Do rodziny bardzo odpowiedzialnie podchodzi też to, o czym wspomnimy jeszcze, jak sw- swoim dzieciom stara się wytłumaczyć, dlaczego tak się jego kariera się potoczyła, a nie inaczej i dlaczego tego nie umie zrobić.
Tak. Dokładnie. Dokładnie. Także Arturo Vidal, y, groźny chłopak, burzliwy chłopak, ale kapitalny piłkarz i w takich, wydaje mi się, prywatnych y, sytuacjach bardzo, bardzo taki klawy gość.
Tak, oczywiście z tego, co przeczytaliśmy w internecie. Ostatnio ktoś nam w komentarzu zarzucił, że, że powinniśmy się do, pytać u źródła.
Niestety nie... Tak.
Niestety Arturo Vidal od nas telefonu nie odbierał i, i nadal nie odbiera, więc y, to jest to, co znaleźliśmy dla Was w sieci.
Tak. Może odbierze jeszcze, zobaczymy.
No i co? I zapraszamy Was na dalszą część y, już tej historii, co teraz Arturo Vidal robi i co się z nim dzieje. Arturo Vidal, mimo swoich ogromnych sukcesów na boisku, wielokrotnie znalazł się w centrum uwagi mediów z kontrowersyjnych zachowań poza nim. Jego życie osobiste, w tym zamiłowanie do imprez i incydenty związane z nadmiernym spożywaniem alkoholu, często były tematem gorących medialnych dyskusji. Jednym z najbardziej znanych incydentów w karierze Vidala był wypadek samochodowy, do którego doszło szesnastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku podczas trwania Copa America w Chile. Vidal, prowadząc swoje Ferrari pod wpływem alkoholu, rozbił je doszczętnie na autostradzie niedaleko rodzinnego Santiago. Na szczęście ani on, ani jego żona Maria Teresa, która była pasażerką, nie odnieśli poważnych obrażeń. Po wypadku Vidal został zatrzymany przez policję, a badanie alkomatem wykazało, że przekroczył dopuszczalny limit alkoholu we krwi.
Wydarzenie to odbiło się szerokim echem w mediach na całym świecie i wzbudziło wiele kontrowersji. Chilijska opinia publiczna była podzielona. Część kibiców i ekspertów krytykowała go za nieodpowiedzialne zachowanie, podczas gdy inni okazywali wsparcie, podkreślając jego kluczową rolę w reprezentacji Chile. Ostatecznie, po wypadku Vidal zwołał konferencję prasową, na której powiedział: Popełniłem błąd, za który przepraszam. Chcę podziękować drużynie za wsparcie i obiecuję, że będę pracował nad sobą. Ale trener reprezentacji Chile Jorge Sampaoli zdecydował się nie wykluczać Vidala z drużyny, co pozwoliło mu kontynuować udział w turnieju. Decyzja ta była szeroko komentowana i spotkała się, podobnie jak tamte wydarzenia, z mieszanymi reakcjami. Ostatecznie Chile wygrało Copa America, a Vidal był jednym z kluczowych zawodników całego turnieju.
Vidal był również znany z zamiłowania do imprezowania, co często prowadziło do kontrowersji. Jego uczestnictwo w nocnych eskapadach i zamiłowanie do alkoholu były dobrze udokumentowane. Wielokrotnie pojawiały się doniesienia o jego obecności na imprezach i w klubach nocnych, co czasami kolidowało z jego piłkarskimi obowiązkami. Jedną z głośniejszych spraw była impreza urodzinowa w Turynie w dwa tysiące czternastym roku, która zakończyła się awanturą i interwencją policji.
Vidal i jego przyjaciele zostali wtedy oskarżeni o zakłócanie porządku publicznego i choć sprawa szybko została wyciszona, incydent ten dał kolejny rozdział do długiej listy kontrowersji związanych z zachowaniem piłkarza poza boiskiem.
Arturo Vidal jest żonaty z Marią Teresą Matus, którą ma troje dzieci, synów Alonso i Emiliano oraz córkę Elizabetę. Mimo licznych kontrowersji i problemów, para wielokrotnie pokazywała się razem publicznie, podkreślając swoje wzajemne wsparcie. Życie rodzinne Vidala często pojawiało się w mediach społecznościowych, gdzie zawodnik dzielił się zdjęciami oraz filmikami spędzonymi z rodziną. Poza wypadkiem samochodowym i incydentami związanymi z imprezowaniem, Vidal miał również inne problemy z prawem. W dwa tysiące jedenastym roku podczas gry w Bayerze Leverkusen został ukarany grzywną za bójkę pod jednym z klubów nocnych w Hamburgu. W dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy grał dla Bayernu Monachium, został oskarżony o udział w bójce również w jednym z klubów nocnych, gdzie miał rzekomo rzucać butelkami i atakować innych klientów.
Reprezentacja Polski mierzyła się z Chile tuż przed mundialem w Katarze. Wtedy to uśmiechnięty Arturo Vidal tuż po mistrzostwie Brazylii wywalczonym z Flamengo, jeszcze na kacu, ale z uśmiechem na twarzy rozrzucał piłki na skrzydła. Obecnie były gwiazdor Bayernu i Bayeru kończy karierę występując w rodzimym Colo-Colo, gdzie najprawdopodobniej zawiesi buty na kołek. Dzięki, że zostaliście z nami do końca. Wysłuchaliście zgodnie z obietnicą tym razem nie historii polskiego piłkarza, tylko chilijskiego Arturo Vidala. No i o kim będziemy mówić za tydzień?
O!
Od razu powiem, nie wracamy na polskie podwórku jeszcze.
Tak, jeszcze dajemy spokój Polakom. Może jak odpadną szybko z Euro, to wtedy będziemy co tydzień robić odcinek o polskich zawodnikach.
<laughs> Tak, to wtedy będziemy o, o, o jednym kadrowiczu.
Już, mm, tak, będziemy o, o każdym z nich nagramy po kolei, dlaczego po prostu się nie udało wyjść z grupy. Nie no, oczywiście na szczęście nie wracamy na polskie podwór-, podwórko, a utrzymujemy się za granicą, Wyspy Brytyjskie. No, piłkarz, który naprawdę był uważany za brytyjskiego mesjasza futbolu. Niestety ta kariera nie potoczyła się tak, jak powinna.
Tak, jeszcze zapraszamy Was na nasze media społecznościowe. I co? Widzimy się za tydzień, wtorek, godzina osiemnasta. Hej!